Ej, posłuchaj mnie, bo ja mam, bo ja mam do przekazania bardzo ważną rzecz. Wysłuchaj mnie, mamo, kocham cię, mówię tobie więc. Tak brakuje cię, jak nikt nie patrzy, to moje oczy są tutaj pełne łez. Ale tak już jest, po prostu jest, nie będzie lepiej, nie. Ale ja wierzę, ale ja wierzę, że kiedyś my spotkamy tutaj się i powiesz mi, że wszystko jest okej. Synu, nie bój się, tutaj nie bój się, nie bój się, tutaj nie bój się. Bo niosę światło pełne radości, nasze pokolenie jest pełne miłości. Bez matczynej troski, świat jest bezlitosny. Zapamiętaj sobie, tego życia mam tu dosyć, ale powiem tobie, panie, ja się tutaj nie poddaję, będę o swoje tu walczyć z całych sił, z przekazem Jah. Zapamiętaj sobie, tak się nadaje ten reggae rap. Yo! Zapamiętaj sobie to, bo to właśnie moje flow. Mówię tobie dalej, ziom, na luzie tu, bo to jest bardzo ważne. Dlatego lecę z przekazem. Kochaj tu swoją mamę oraz tatę. Zapamiętaj sobie, bo to jest bardzo ważne. Jak? Bardzo ważna rzecz, którą masz tu w sobie, tego nie oceniaj, nie. Nigdy nie staraj się tego tutaj zmieniać. Zapamiętaj sobie, to jest życie od podziemia. Mówię tobie teraz, to jest słowo D K M, ale nasie nie tu Jah robi tutaj teraz wszystko, żeby zostało w waszych sercach to, co jest bardzo ważne, miłość, w którą sobie masz. To po prostu wszystko. D K M Rastafari.